O, wielki leśny zapaśnik. To naprawdę potężny siłacz. Ojej! Nigdy nie widziałam takiego olbrzyma! Na pewno się potłukł. Maju, uważaj, bo go nawet nie znasz. Więc poznam! Jancie. Kto tu do mnie mówi? Kompletnie nic nie widzę w tak ostrym świetle. To ja, Maja. Jestem tu z kolegami, Filipem i Guciem. Mogłabyś mi pomóc stanąć na nogi? I... Jestem zapaśnikiem i muszę wracać do dużego lasu. Dzisiaj wieczorem odbędą się tam bardzo ważne zawody zapaśnicze jelonków rogaczy. Ależ do dużego lasu jest bardzo daleko, kolego. W świetle jestem ogromnie skołowany. Nie zdążyłem tam dotrzeć przed wschodem słońca, no i się z Ojej! Jeszcze nigdy nie byłam w dużym lesie! Pszczółki, pomożemy Żukowi stanąć na nogi! Chodź mam.! móc! Uh, dziękuję, kochani! Mam na imię Łukasz, zielonek, rogacz, zapaśnik od wielu pokoleń! Odkąd drzewa stoją w lesie! A, Walki zapaśnicze gigantów przy księżycu? Oglądałem je za młodu! Odprowadzimy cię do dużego lasu, prawda, Filipie? Przecież znasz drogę? Mhm, ale maju las jest strasznie daleko. Jestem bardzo zmęczony. Jeśli chcesz, chętnie wezmę cię synku na barana! Nie! Nie bójcie się, wskakujcie! No chodź, Guciu! Hmm. Ale fajnie! Lecimy do dużego lasu! <śmany> Łukaszu, jesteś gigantyczny! <śmany> Gotowi? Pójdziemy za tobą, Filipie! Pokierujemy cię, Łukaszu! Idź śmiało, naprzód! <śmany> Hop, hop, hop. Biegnij wprost przed siebie, Jelonku! Hop, hop. Uwaga! Sadzamka przed nami! A, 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 a. Leć w górę, Łukaszu, szybko! Hop, hop. No już, no już olbrzymie, w górę! A, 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 a. Łukaszu! A, a.